Dobry wieczór. Ważność nie mylić w transurfingu z wartością. To jest to, na ile coś dla nas jest ważne, na ile spędza nam sen z powiek. To znaczy wartość sama w sobie, życie, dzieci, co tam jeszcze, zdrowie, tego typu rzeczy. To są rzeczy wartościowe. I wartościowość to jest rzecz, o której każdy z nas decyduje, co dla niego jest wartością. Z kolei ważność to jest rzecz, o której też każdy z nas decyduje, tylko że warto przy tej decyzji się zastanowić, bo im ważniejsze coś dla nas jest, im bardziej zaprząta naszą uwagę, tym bardziej możemy tego nie mieć. Stąd te efekty, że bardzo chce mi się czegoś, bardzo do czegoś zmierzam, coś jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ważne, bardzo istotne, a ja tego nie mam, a mam, za to mam w życiu coś, czego nie chcę. No właśnie, ważność. Tutaj odgrywa rolę ważność. Nie wartość, a ważność. Ważność dzielimy znowu umownie, nie wiem czy potrzebnie, ale roboczo i nam to, i nam to pomaga. Dzielimy sobie ważność na wewnętrzną i zewnętrzną. Ważność wewnętrzna to to, na ile ja jestem ważny dla siebie i na ile zaprząta moją uwagę moje poczucie własnej wartości. A ważność zewnętrzna to jest to, na ile ważne są rzeczy poza mną, na przykład mój cel. I dlatego uczymy się, jak obniżać ważność do rozsądnego parametru, no bo każde zawyżenie ważności uruchamia taki mechanizm we wszechświecie, który nazywa się siły równoważące. Ma być równowaga. We wszechświecie to jest stan idealny. Jeżeli coś lub ktoś zaburza tę równowagę, siły równoważące jako mechanizm najczęściej likwidują źródło tego fenomenu. I dlatego niebezpieczne jest zawyżanie jakiejkolwiek ważności. Zawyżam ważność mojego celu. Mój cel jest dla mnie niesłychanie istotny. Uzależniam od osiągnięcia mojego celu bardzo wiele różnych rzeczy. Na przykład moje szczęście. To jest potężne źródło energii, to jest potężne skupisko energii. I teraz, dlaczego tego nie będę miał? Bo siły równoważące ten fenomen energetyczny, ten nadmierny potencjał energetyczny muszą jakoś zlikwidować. One mają przywrócić równowagę, ale są to siły równoważące, a nie równoważne.
W związku z czym one nie będą się z nami siłować. One, jak cały wszechświat, działają na zasadzie po linii najmniejszego oporu. Idą na łatwiznę. I robią tak, jak najłatwiej, jak w najłatwiejszy sposób można tę ważność zlikwidować, to skupisko energii. Ja już spotkałem się z zarzutem, że wciąż opowiadam o tych samych rzeczach i używam tych samych anegdot i tych samych przykładów. Opowiadam o tych samych rzeczach, dlatego że słuchacze, widzowie się zmieniają i proponowanie, poszukajcie tam sobie na playliście, gdzieś tam może coś jest sprzed roku czy sprzed dwóch, no to byłoby chyba nie, niezbyt grzeczne. A z drugiej strony używam tych samych anegdot z mojego życia, no bo tak już się złożyło, że to, co się wydarzyło w moim życiu, jest rzeczą niezmienną i ja nie jestem w stanie zmienić tych zdarzeń i tych anegdot, które już były, no bo one już zaistniały. To, co dzieje się w tej chwili, tworzy też nowe anegdoty, ale jeśli chodzi o to, jak chcę na przykład unaocznić kwestię ważności, to wolę zastosować te zdarzenia z mojego życia, które najlepiej to ilustrują, a <laughs> już o tym mówiłem, no i cóż, no to powtórzę jeszcze raz. I to pewnie nie ostatni. Co do ilustracji ważności zewnętrznej, to też używam najlepszego przykładu stworzonego przez Wadima Zelanda i opisanego już w pierwszym tomie książki, bo dlaczego mam wymyślać coś gorszego, skoro już najlepszy przykład jest wymyślony przez autora metody? Tak mi się wydaje. No więc zajmijmy się najpierw ważnością zewnętrzną, zawyżeniem ważności celu. Zobaczcie, jak to wygląda. Gdyby umieścić na płaskim podłożu, na ulicy teraz, belkę długości dziesięciu metrów, szerokości pół metra i zaproponować każdemu z nas, żeby się przespacerował po tej belce z punktu A do punktu B. Myślę, że bez problemu każdy mógłby to zrobić. To nie stawia przed nami żadnych wygórowanych wymagań. Bez problemu. A teraz tę samą belkę zawieszamy pomiędzy dwoma wieżowcami, dziesięciopiętrowymi na przykład. Kto przejdzie po tej belce? Ta sama belka, ta sama szerokość, ta sama długość i bezwietrzna pogoda. Będzie trudno? Dlaczego? Dlatego, że wzrasta ważność.
To jest dla nas zbyt ważne. A czemu to jest dla mnie zbyt ważne? No bo jak nie przejdę, to się zabiję. To jest dość ważna rzecz, żeby się nie zabić. Wzrasta ważność. Ale właśnie, że nie przejdę i się zabiję, dlatego, że wzrosła ta ważność. Jest skupisko energii, jest stosunek zależności. Muszę, bo jak nie to. I teraz siły równoważące, które idą na łatwiznę, jak najłatwiej mogą zlikwidować ten fenomen energetyczny, powodując, że spadnę. Delikwent spadł, delikwenta nie ma, ważności nie ma. Skupiska energetycznego nie ma. Tak. A jeżeli teraz ktoś zaproponuje, żebym włożył uprząż i będę podczepiony pod jakieś urządzenie, dzięki któremu nawet jeżeli się potknę, to nie doznam żadnego uszczerbku. Przejdę. Dlaczego? Bo spadła ważność. Bo to, żebym sprawnie przeszedł, już nie jest tak ważne. Podyndam ewentualnie, ale się nie zabiję. Ważność jest mniejsza. Łatwiej jest mi osiągnąć cel. I tak jest z każdym celem. Im mocniej obniżymy ważność tego naszego celu, tym łatwiej będzie go nam osiągnąć. Im większa będzie ta ważność, to mówię już o takich wysokich miejscach skali, tym trudniej jest osiągnąć cel. Ten przykład to ewidentnie pokazuje. To jest kwestia ważności zewnętrznej. A ważność wewnętrzna, jeżeli zawyżymy ważność wewnętrzną, to jak nam to przeszkadza w osiąganiu celu? No choćby dlatego, że w momencie, kiedy siły równoważące zadziałają w związku z ważnością wewnętrzną, to nam jest przykro, to boli. A jak nam jest przykro i boli, to emitujemy energię o częstotliwości frustracji, zawodu, złości, nieszczęścia, no i przenosimy się na taką linię życia, a to nas nie przybliża do celu. Ważność wewnętrzna, czyli jeżeli poczujemy się lepsi od innych, automatycznie zawyżamy tę ważność wewnętrzną. Jeżeli poczujemy, że ktoś jest gorszy od nas, tu nie chodzi o to, że obiektywnie stwierdzam, że ktoś w danej dziedzinie wie mniej albo więcej ode mnie. Nie. Tu chodzi o ocenianie człowieka, o stwierdzenie, że on, ona jest gorszym człowiekiem, albo ja jestem lepszym człowiekiem ogólnie, czy na przykład jestem lepszym fachowcem od kogoś. Ktoś jest dobrym fachowcem w jednym, ktoś jest dobrym fachowcem w innym, ale w momencie, kiedy się już poczujemy lepiej od kogoś, na zasadzie ja już jestem bardziej taki rozwinięty, oświecony, a ci wszyscy inni to są baterie dla Matrixa, no to to już jest moment, w którym możemy oczekiwać, że siły równoważące zaczną działać. I cholera, za przeproszeniem, wie, jak one będą działać, te siły równoważące. Z całą pewnością nie będzie to dla nas przyjemne. Ja wiele lat temu udzieliłem wywiadu dla pana Zagórskiego w telewizji N T V na temat transurfingu, potem tam jeszcze parę innych, ale na temat transurfingu to był taki kluczowy moment i poczułem się takim fejmem, poczułem się taki ważny i taki fajny, że jak wróciłem do domu po tym wywiadzie, na pendrive'ie miałem cały ten wywiad, zanim się jeszcze ukazał w internetach, puściłem rodzinie i to nie raz, tylko dwa razy, żeby zobaczyli, kogo mają w domu. I taki się czułem po prostu lepszy od wszystkich, że jak tylko to się ukazało w internetach, natychmiast spotkałem się po prostu z hejtem. Tam nikt, nikt nie zwracał uwagi na to, co ja mówiłem, tylko na to, że panie szanowny, pan mówisz o transurfingu, pan mówisz tutaj o jakichś celach, a nie masz do tego w ogóle żadnego prawa, bo wcale nie wyglądasz na człowieka spełnionego, szczęśliwego i zadowolonego. A zaznaczę, że było to sześćdziesiąt kilo temu, czyli twarz w kadrze ledwo by się wtedy zmieściła. No i jeden pan, który miał taki kanał na YouTubie, to się nazywało Radio Samiec, on nie pokazywał twarzy, dlatego że miał ku temu powody, bo jedyne co robił, to oblewał błotem i innymi nieczystościami każdego, kogo mógł. Pojawił się ktoś w internetach, pojawił się Popko, pojechał po Popko. Pojawił się Zięba, pojechał po Ziębie. Pojawił się Aaron, pojechał po Aaronie. Tam po każdym, o, o każdym miał coś do powiedzenia negatywnego w każdym razie. No i pojawił się Pracki. No i on powiedział tam właśnie, że panie Pracki, pan tam nie masz prawa o tym transurfingu mówić, bo jesteś gruby i poza tym brzydki. Ja mu odpowiedziałem, że skoro pan wie, co to jest transurfing, to na pewno wie pan, że urodą swojego rozmówcy interesuje się głównie ten, kto rozpatruje go w charakterze potencjalnego partnera seksualnego. A ja jestem zajęty, więc przepraszam, nie wiem, co tracę, ale też nie chcę wiedzieć. I on się odczepił. Ale było to bolesne, było to dla mnie bardzo nieprzyjemne. Tylko że, a było zawyżać ważność wewnętrzną? Siły równoważące zadziałały i zawsze tak zadziałają. Zwróćcie uwagę, jak tylko pomyślicie, że jesteście lepsi od kogoś albo od innych, natychmiast zdarza się coś takiego, co stawia nas do kąta albo na odpowiednią półkę. My się frustrujemy i to utrudnia nam sięganie po cel. Jak już zauważyliście, odpowiednią techniką zmniejszającą ważność zewnętrzną, czyli na przykład ważność naszego celu, jest zabezpieczenie. Jeśli sięgamy po jakiś cel i dla nas on jest oczywisty, to nie zawyżamy jego ważności. Jeśli nie, nie tworzymy stosunku zależności, jak osiągnę to, będę szczęśliwy, zadowolony, dopiero jak Na przykład jak znajdę partnera, partnerkę, to będę szczęśliwa, szczęśliwy. Jak schudnę, to wtedy będę zadowolony. Nie. Jeden biegun ma być, żebyśmy nie za-, nie zawyżali ważności, czyli jak pomyślę o moim celu, jest mi bardzo dobrze, bo myślę o moim celu i emituję energię spełnienia, zadowolenia i to przyciągam do życia. Plus mam zabezpieczenie, czyli nie uzależniam od mojego celu wszystkiego. To wszystko się dzieje w sposób normalny. I tu wszystko jest jasne. A jak nie zawyżać ważności wewnętrznej? To człowiek myśli i rozumie, no tak, no przecież rozumiem w pewnych kwestiach więcej niż ktoś tam, tak? I co teraz? Żeby siły równoważące nie zaczęły chodzić. To ja naprawdę nie mam prawa pomyśleć o sobie, że jestem wybitnym specjalistą. To pani nie może sobie pomyśleć, jestem super pielęgniarką, wybitną nauczycielką, bo siły równoważące zaczną działać? Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że siły równoważące zaczną działać wtedy, kiedy my zaczniemy się porównywać z innymi. Zaczniemy mówić, jestem lepszy niż. I teraz lekarstwo na ważność wewnętrzną to lekarstwo nazywa się koordynacja zamiaru. To jest takie narzędzie w transurfingu, które służy bardzo wielu rzeczom, ale między innymi takiej higienie, higienie ważności, higienie niezawyżania ważności wewnętrznej, nie wpadania w pychę. Koordynacja zamiaru, czyli taki amalgamat, pryzmat, przez który będę postrzegał siebie i swoje życie. A ten amalgamat brzmi: mój świat się o mnie troszczy. Albo mój wszechświat się o mnie troszczy. Poza tym, że w sytuacjach trudnych, jeśli uruchamiam koordynację zamiaru, jest mi lepiej, bo wiem, że tak, wydarzyło się coś, co mi się nie podoba, ale najwyraźniej wszechświat się o mnie troszczy, więc uchronił mnie przed czymś gorszym, więc powstrzymał mnie przed wejściem przez nie moje drzwi. Do tego też służy koordynacja zamiaru. Ale świadomość, że mój wszechświat się o mnie troszczy, pozwala w sposób zrównoważony spoglądać na siebie. Bo jeśli to wszystko, co mnie teraz cieszy w moim życiu, czyli to, co mam, to, co uważam, że sobą reprezentuję, to mnie cieszy, to fajnie, ale to jest efekt troski wszechświata o mnie. Czyli gdyby wszechświat się o mnie nie troszczył, to ja bym nie miał tych powodów do radości. To nie jest moja zasługa. To nie jest tak, że ja, jak niektórzy mówią, temi ręcyma i nikt mi nic nie dał. To nie jest tak, bo nic byś temi ręcyma nie zrobił, gdyby nie mechanizmy, które funkcjonują we wszechświecie i gdyby nie to, że wszechświat sprzyja ci i się o ciebie troszczy.
Ja osobiście wiem, że gdyby nie to, że, że pewnego czasu zostałem niemal zmuszony do tego, żeby wyjechać do Rosji, praktycznie działo to się wbrew mojej woli, to nie byłbym człowiekiem teraz szczęśliwym i zadowolonym i wszystko to, co teraz robię, czym się zajmuję, co sprawia mi olbrzymią satysfakcję i co mnie cieszy, byłoby poza moim zasięgiem. Bo ja wyssałem z mlekiem matki nienawiść do Rosji jako do okupantów. Język rosyjski absolutnie był rzeczą nie do przyjęcia. W szkole średniej mówiłem, że będę zdawał maturę z języka angielskiego i na język rosyjski nawet mi się nie chce chodzić. I nagle w wieku dwudziestu trzech lat zostaję wysłany w delegację, w delegację do Rosji. Stwierdzam, że ja się na to nie godziłem. Negocjuję z pracodawcą i otrzymuję informację, że przecież wszystko jest u nas dobrowolne. Oczywiście, że możesz nie jechać jak najbardziej. Mamy dla ciebie nawet do zaproponowania w związku z tym nowe stanowisko pracy. I co się okazało? To nie było nowe stanowisko pracy, tylko totalna degradacja. Mniejsze pieniądze, mniejsze stanowisko, nie musisz jechać jak nie chcesz. I wymyśliłem sobie, że pojadę, a że mam znajomych lekarzy, no wtedy przynajmniej miałem, to po trzech miesiącach wrócę ze względu na stan zdrowia, zachoruję tak, że będę musiał zostać w Polsce, no i wtedy sorry, nie można nic mi zrobić, bo przecież ja chciałem. No i efekt jest taki, że owszem, po trzech miesiącach wróciłem, ale po to, żeby podbić tak zwaną pieczątkę A B i pojechać z powrotem. I spędziłem tam długie lata, z przerwami krótkimi, ale spędziłem, spędziłem tam lata. Zakochałem się w Rosji, w kulturze, we wszystkim, co z Rosją jest związane. No i tam poszedłem na studia. Tam swój pierwszy dyplom zdobyłem. Tam się zakochałem w języku rosyjskim i dzięki temu wszystko, czym teraz się zajmuję, w ogóle zaistniało, bo wszechświat się o mnie zatroszczył. I jak ja teraz miałbym czelność wpaść w pychę i powiedzieć, że jestem nie wiadomo kim? Nie, nie jestem. Więcej, gdyby się wszechświat o mnie nie zatroszczył, to pewnie bym w tej chwili utyskiwał na swój los i byłoby mi bardzo źle. To wszystko jest efekt troski wszechświata o mnie. Czyli zasada taka, jeżeli chodzi o ważność wewnętrzną. Radość zachowuję sobie. Ona jest moja. Chwałę oddaję wszechświatowi, aniołom, Bogu, komu chcę. Ale to nie jest moja zasługa. Radość jest moja, zasługi nie. I dzięki temu możemy zachować odpowiednią równowagę względem ważności wewnętrznej i zewnętrznej. I siły równoważące mają niewiele wtedy do zrobienia, no i nie przeszkadzają nam w osiąganiu celu.
Tak wygląda sprawa z ważnością zewnętrzną i wewnętrzną. Myślę, że temat został nadgryziony, ale na pewno będziemy kontynuować, bo to wszystko jest dość istotne, by nie rzec ważne. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że dzisiaj byliście. Dobranoc.